Zapraszam Was do oglądnięcia instrukcji składania klasycznego pudełka Exploding Box od GoatBox. Otrzymujecie je w wersji do samodzielnego złożenia, która składa się z dwóch elementów dołu i wieczka. Każda baza ma odpowiednie bigowania i perforacje, które ułatwiają szybkie i łatwe składanie. Wszystkie bigowania zaginamy wypukłą stroną do środka, a przerywane linie w kierunku przeciwnym. Gdy oba elementy są już pozaginane, mogę przystąpić do składania wieczka. Składam je w sposób pokazany na filmie. Pamiętajcie, że większość naszych baz nie wymaga klejenia i wieczka do Exploding Boxa również nie musicie sklejać. Złożone wieczko wygląda właśnie tak. Teraz wystarczy je złożyć i gotowe. Możecie ozdobić je w dowolny sposób i na dowolną okazję. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że teraz to pudełko nie będzie sprawiało Wam trudności. Koniecznie sprawdźcie inne formy Exploding Boxów dostępne w naszym sklepie w w w kropka craft corner kropka p l.